Witam was bardzo serdecznie na moim kanale Przemyślenia Vlog. Ja się nazywam Misiowaty. W dzisiejszym odcinku będziemy zwiedzać sklep Joystick w Gdyni przy ulicy trzeciego Maja. Oczywiście w tym sklepie są gry retro, konsole, akcesoria różnego rodzaju. A dzisiaj będziemy sobie grać na retro sprzętach, czyli na Commodore, e, Sedze, e, Genesis, Atari dwa tysiące sześćset, no i będzie można sobie zakupić grę lub inne akcesoria. Są różnego rodzaju konkursy i tym podobne. Także moi drodzy, nie przedłużając, lecimy z odcinkiem. Zapraszam was do obejrzenia. Pozdrawiam serdecznie. I pozdrawiam panią sprzedawczynię i pana sprzedawcę, który jest, którzy, ci ludzie są bardzo mili i dobrze obsługują. Można się ich wypytać na różnego rodzaju rzeczy, jeżeli chodzi o sprzęty, akcesoria, gry i tak dalej. Doradzą, sprawdzą ceny gier i tym podobne. Także moi drodzy, warto tam zajrzeć i zakupić sobie jakąś grę lub akcesoria lub też konsolę, moi drodzy. Także pozdrawiam wszystkich retromaniaków. Moi drodzy, właśnie znajdujemy się przed pierwszym automatem do gier, który stoi przede mną. Oczywiście to jest automat e, zbudowany na e, emulatorze w obudowie Mortal Kombat. Jak widzicie, dobrze zbudowany ten mm, automat jest, tak jak prawdziwy automat e, powinien być zbudowany, czyli jest ekran, e, logo automatu, czy tam gry. No i też y, przyciski są dobrze zrobione, fajnie jest zbudowany. Oczywiście to nie jest taki prawdziwy automat, że jest tylko jedna gra. Jest y, po prostu na emulatorze ten y, automat zbudowany. Właśnie ogrywa, właśnie jest ogrywany na emulatorze y, gra, tylko nie wiem jaka ta gra jest, nie znam tytułu tej gry. Ale później zagramy sobie w Mortal Kombat, moi drodzy. Jak widzicie po tytule Midway Mortal Kombat, także można sobie ograć. A potem przejdziemy do kolejnego e, właśnie mm, automatu z grami.
Powiem szczerze, że grałem kiedyś na automacie w Cybermachinie, się fajnie grało, ale polecam takie zloty i granie w gry retro, bo to odpręża, uspokaja, wycisza, relaksuje, można poznać ciekawych ludzi. Także moi drodzy, przechodzimy do kolejnego automatu. Jak widzicie, moi drodzy, mamy kolejny emulator yy, automatu, czyli yy, mamy gry różnego rodzaju w jednym emulatorze, w, zapakowane w obudowie Street Fightera. Także moi drodzy, ogrywamy właśnie gierkę, właśnie nie pamiętam tytułu, ale powiem, że ten automat przypomina mi y, lata dzieciństwa, jak się grało kiedyś na automacie z firmy Capcomu. Oczywiście widzicie firma Capcom, logo Street Fightera dwójki. No i właśnie sobie ogrywamy gry na emulatorze. Ale moi drodzy, zawsze to coś można sobie ograć i pograć sobie w różne gierki. Także moi drodzy, to jest drugi emulator, automat na emulatorze oparty na Linuxie, także można sobie pograć, bo jak wiadomo, emulatory są teraz powszechne, można z nich zrobić automaty różnego rodzaju lub konsole. Ale warte to konstrukc- warta konstrukcja jest uwagi. Także polecam takie automaty. Można też samemu zrobić, ale taka inwestycja to jest bardzo droga. Właśnie, moi drodzy, ogrywamy grę na automacie. Ta gra na automacie nazywa się, zaraz wam powiem. Oczywiście ta gra się nazywa Ghost and Goblin. Na, chyba to była na arcade'zie, tak? Arcade'owa wersja. Także, moi drodzy, tutaj ogrywamy arcade'ową wersję, a na drugim automacie ogrywamy sobie Tekkena, moi drodzy. Na początku mi w Tekkenie nie szło, ale po drugim starciu z przeciwnikiem poszło mi i wygrałem. Jestem z siebie dumny, że na arcade'zie wygrałem. No, na zwykłej konsoli też bym wygrał, tak? Oczywiście udało się, jestem z siebie zadowolony. Da się grać na takich y, arcade'owych y, automatach, polecam. Wrażenia z grania na automacie, jak na kolejny raz było, w, powiem szczerze, na, na, o, na ocenę dobrą. Dało się grać, ale tak szczerze wolę grać na padzie od konsoli. Także to jest moja subiektywna ocena, moi drodzy.
Moi drodzy widzowie, właśnie stoimy przed stanowiskiem z komputerem Atari dwa tysiące sześćset. Jak widzicie, wygląda Atari dwa tysiące sześćset. Po prostu archaicznie to wygląda taki sprzęt. Yy, powiem szczerze, jak usiadłem do tego Atari, tak mówię, co to jest Atari? No to mówię, na YouTubie bo oglądałem filmiki retro gamerów z konsolami i tym podobne. Mieli te Atari, ale mówię, na filmie to inaczej wygląda niż w rzeczywistości. Pierwszy raz dzisiaj miałem styczność z Atari. Bynajmniej Atari dwa tysiące sześćset na kartridże i dwa pady. Oczywiście pierwsze uruchomienie takie było... No dobra, uruchomiłem to i nie wiedziałem, jak to obsłużyć. Pomyślałem sobie, musiałem przeczytać instrukcję. Zajrzałem do telefonu, żeby przeczytać instrukcję i przeczytałem i zacząłem sobie grać w grę. Po czym mówię, tak myślę sobie, hmm, jakie to było dla naszych rodziców na początku dziwny ten komputer, ale potem pewnie rodzice pomyśleli, jak byli mali, że to będzie ten komputer Atari będzie zarąbisty, będzie można na nim grać i tym podobne. No, w latach świetności Atari było super, tak? Ale dla takich młodzieniaszków z ro- rocznikiem e, dziewięćdziesiąt, od dziewięćdziesiątego do dwa tysiące tam trzeciego czy czwartego, to młodzież nie, nie będzie wiedzieć, co to jest Atari lub Commodore C sześćdziesiąt cztery. Ale moi drodzy, ja miałem tylko styczność z Amigą sześćset, Amigą tysiąc dwieście i Commodore C sześćdziesiąt cztery. Oczywiście, moi drodzy, powiem tak, Atari dwa tysiące sześćset nie przypadło mi do gustu. No w sumie prosta grafika, dźwięków aż tako, jako tako nie było, tylko tam y, plumkanie w, z, z głośnika w telewizorze. No grafika taka, no pikselowa, ale dla zabicia czasu można było sobie pograć. Ale powiem szczerze, Atari nigdy nie będzie moim faworytem. Oczywiście faworytem moim będzie Nintendo Entertainment System, Famiclone lub też, jakby to powiedzieć, Amiga, czyli Amiga pięćset, Amiga sześćset, Amiga tysiąc dwieście, takie Komputery będą dla mnie faworytami. No i N E S, S N E S i Pegasus, Famiclone. Takie faworyty, ale nie Atari. Dla Atari powiem nie, bo Atari nie przypadło mi do gustu. Oczywiście są zwolennicy Atari, ale ja jako e, młodzieniec, który nie miał styczności nigdy z Atari, no to mogę powiedzieć z własnego doświadczenia, nigdy bym swojemu dziecku nie kupił Atari. No jedynie Amigę, Commodore C sześćdziesiąt cztery to tak. Albo S N E S-a, ale nie Atari. Mm-mm. To takie moje spostrzeżenie, możecie się z tym spostrzeżeniem nie zgodzić, ale Atari? Nie, no nie, gdzie Atari? Panie, no. To by było na tyle z tej krótkiej prezentacji o Atari, wrażenia z Atari. No, ale powiem szczerze, Atari jak Atari. Z węgla nie wydobędziesz Atari. Także moi drodzy, fajnie było, ale było miło. Właśnie, moi drodzy, przysiadłem do stanowiska z konsolą GameCube. Ym, powiem tak, pada trzyma się dobrze, Gra, gry są w porządku, yy, wygląd konsoli jest ok, bo jest sześć, taki kwadratowy. No, powiem szczerze, że są różnego rodzaju wydania konsol, ale taka standardowa konsola to jest taka niebieska z niebieskim padem. Właśnie widzicie, jak pad wygląda, trzyma się go w miarę dobrze, choć powiem szczerze, mógłby być trochę mniejszy ten pad. Yy, oczywiście, co mogę powiedzieć o tej konsoli? Mogę powiedzieć o tej konsoli tyle, że grałem kiedyś na zlocie w Poznaniu i w, w Gdyni. Też był ten, ta konsola była. I też grałem w inne gry, bo tutaj akurat widzicie, jak ogrywam jakąś piłkę nożną czy plażową, nie wiem, nie znam tytułu. Pierwszy raz widzę ten tytuł. Ale jeżeli chodzi o, o GameCube'a, to oceniam ten, tą konsolę na dziesięć, z wyglądu na dziesięć, z gier, bo gry to ja widziałem na YouTubie, jak ktoś tam ogrywał różnego rodzaju gry. Są w porządku, da się grać w gry. Tak, także ca cały osprzęt oceniam dziesięć na dziesięć na dziesięć, jest ok.
Także fajnie, że taka konsola istnieje, można sobie pograć. Oczywiście, jeżeli ktoś lubi, to może sobie grać do woli. Ja akurat y, przepadam za konsolą Pegasus, Famiclone, y, N E S lub y, PlayStation jeden, dwa lub trójkę i P S P. No i takie konsole, y, za takimi konsolami przepadam. No i jeszcze za Xboxem y, przepadam, tym trzysta sześćdziesiątką i tym y, Xboxem One. Właśnie, moi drodzy, ogrywamy grę na automacie. Ta gra na automacie nazywa się, zaraz wam powiem. Oczywiście ta gra się nazywa Ghost and Goblin. Na, chyba to była na arcade'zie, tak? Arcade'owa wersja. Także, moi drodzy, tutaj ogrywamy arcade'ową wersję, a na drugim automacie ogrywamy sobie Tekkena, moi drodzy. Na początku mi w Tekkenie nie szło, ale po drugim starciu z przeciwnikiem poszło mi i wygrałem. Jestem z siebie dumny, że na arcade'zie wygrałem. No, na zwykłej konsoli też bym wygrał, tak? Oczywiście udało się, jestem z siebie zadowolony. Da się grać na takich y, arcade'owych y, automatach, polecam. Wrażenia z grania na automacie, jak na kolejny raz było, w, powiem szczerze, na, na, o, na ocenę dobrą. Dało się grać, ale tak szczerze wolę grać na padzie od konsoli. Także to jest moja subiektywna ocena, moi drodzy. No siemano, moi drodzy, właśnie usiadłem sobie, przysiadłem sobie do e, S N E S-a, a właśnie będziemy ogrywać na S N E S-ie e, Mario Bros. World. Także, moi drodzy, lecimy z tematem. Po pierwsze, jeżeli chodzi o to, czy miałem styczność ze S N E S-em, to już wam mówię, że miałem. Mianowicie miałem styczność z tą konsolą, S N E S-em w Cybermachinie w Gdyni, na zlotach, na Remkonie, Pyrkonie. Pyrkon był w Poznaniu oczywiście, także na tym y, poznańskim Pyrkonie była Amiga, Commodore C sześćdziesiąt cztery i inne konsole retro i nie tylko retro. No i też była właśnie, był też S N E S, także dzisiaj sobie pograliśmy na S N E S-ie. Grałem, grałem na, w Cybermachinie w takiej knajpie z grami, ale powiem szczerze, że S N E S mi nie przypadł w miarę do gustu. By, można sobie pograć w gierki, no parę gierek mi się podoba, ale nie aż tak jak y, w inne gierki na PlayStation trzy czy na PlayStation dwa. Ale powiem szczerze, że ta konsola jest popularna w świecie retro gamingu. Powiem szczerze, zastanawiałem się nad kupnem S N E S-a Mini. Miałem N E S-a Mini, ale po prostu też chciałem takie konsolki mini kupić, ale to z czasem. Zobaczymy. A powiem szczerze, kiedyś miałem od mojej tam koleżanki S N E S-a Mini, ale po prostu no, dałem tego S N E S-a Mini mojej kuzynce i jej chłopakowi, żeby tam sobie pograli, ale nie wiem, co dalej z tym S N E S-em się stało. Ale tutaj widzicie S N E S-a bardzo w dobrym stanie, idealnym, zadbanym, działającym rzecz jasna. No i jak się grało na S N E S-ie? Grało się na S N E S-ie bardzo dobrze. Wygodny pad od S N E S-a, dobry, dobre przyciski miał, sprawny był oczywiście. No i powiem szczerze, że takie S N E S-y, w ogóle konsole z, z lat dziewięćdziesiątych, osiemdziesiątych w dzisiejszych czasach to ciężko dostać takie sprzęty w dobrym stanie. A obok S N E S-a był Commodore C sześćdziesiąt cztery. Mianowicie na Commodore C sześćdziesiąt cztery nie grałem, e, na, dzisiaj nie grałem na Commodore C sześćdziesiąt cztery. Po prostu nie było ku temu okazji, ale powiem szczerze, że fajne gierki są na S N E S-a na Commodore C sześćdziesiąt cztery, ale powiem szczerze, że jeszcze przyjdzie okazja na ogranie, e, na Commodore C sześćdziesiąt cztery, zobaczymy. Moi drodzy, fajnie było, ale trudno, skończyło się takie retro spotkanie. Mam nadzieję, że takie retro spotkania będą częściej organizowane, w Trójmieście oczywiście. Jak będą jakieś organizowane spotkania, to relacja będzie tak jak dzisiaj relacja jest. Zobaczymy, pożyjemy. Właśnie przysiadłem do stanowiska z komputerem Commodore C sześćdziesiąt cztery. Co mogę powiedzieć o Commodore C sześćdziesiąt cztery? Powiem tak. Znowu się powołam na retro youtuberów, bo z Commodore C sześćdziesiąt cztery nie mam e, wspomnień ani e, styczności tak tego face to face. Powiem tak. Z Commodore C sześćdziesiąt cztery to lubię muzykę puszczaną z układu S I D. Kiedyś słuchałem e, piosenki e, po prostu puszczonej na S I D-zie. Słuchałem piosenkę Basshunter Botenana i Basshunter Dota. E, kiedyś na YouTubie z, e, słuchałem, tak. I od tego momentu dlatego lubię Commodore C sześćdziesiąt cztery, bo ma układ dźwiękowy wyrazisty, można zmodyfikować, można po prostu grać na tym komputerze. Ale jeżeli chodzi o gry, to z grami na Commodore C sześćdziesiąt cztery, na C sześćdziesiąt cztery nie miałem styczności. Jedynie to na, na Amigę, ale tylko tam na Commodore C sześćdziesiąt cztery to tylko słuchałem y, piosenek, czyli melodii, która była na S I D-zie puszczana i takie tylko tam piosenki z YouTube'a były puszcza-, puszczane, dlatego tak mi to, dlatego Commodore mi pod tym względem mi się podoba, że można słuchać y, ośmiobitowych y, piosenek na Commodore C sześćdziesiąt cztery. Dlatego mam takie wspomnienia z Commodore C sześćdziesiąt cztery. Oglądam youtuberów, którzy mają Commodore C sześćdziesiąt cztery, mają różnego rodzaju gry. No nie powiem, że mi się niektóre gry nie podobają. Po, graficznie Commodore C sześćdziesiąt cztery jest y, ok, nie, nie jest y, za dobry, jest ok, według mnie. Y, grafika na Commodore C sześćdziesiąt cztery może być, jest ok. Y, grać grywalny, y, grywalne gry na Commodore C sześćdziesiąt cztery są ok, le-, lepsze niż na Atari, tak powiem szczerze, ale tak to jest. Commodore C sześćdziesiąt cztery jest dobrym komputerem. No, da się go użytkować w celach y, y, po prostu do pracy, czy tam do grania w, z dawnych lat. Ale powiem szczerze, kie-, kiedyś chciałem sobie kupić Commodore C sześćdziesiąt cztery Mini, y, ten chlebak potocznie zwany, z czarnymi klawi-, z czarną klawiaturą. No i powiem szczerze, tak się zastanawiałem nad tym, się tak nadal zastanawiam, ale to z, z czasem przyjdzie. To takie moje odczucia na Commodore C sześćdziesiąt cztery. Ale to jak, jak gdzieś będzie jeszcze na zlocie retro też Commodore C sześćdziesiąt cztery, to opowiem wam więcej, dopytam się, doczytam na internecie, zobaczymy, jak to z czasem wyjdzie. Taka krótka prezentacja o Commodore. Oczywiście joystick, y, Quickshot, y, dobrze się trzymał w dłoni, bo dzisiaj korzystałem z Commodore C sześćdziesiąt cztery na tym zlocie w Gdyni. Powiem, powiem szczerze, joystick na mikrostykach dobrze się trzymał, było ok. Także to by było na tyle o Commodore C sześćdziesiąt cztery, o moich wrażeniach z, z użytkowania Commodore C sześćdziesiąt cztery.
Siema moi drodzy, dzisiaj byłem na zlocie retro gamingu i ogrywałem sobie na konsolach, jak zdążyliście na filmie zobaczyć. Ale to jeszcze nie koniec, moi drodzy. Tak, to jeszcze nie koniec. Zakupiłem sobie dwie gierki. A jakie to gierki, to już wam, moi drodzy, pokazuję. Oczywiście w tym samym sklepie zakupiłem, co był dzień otwarty tego sklepu. I tak się filmik dzisiaj będzie nazywał. Dzień otwarty sklepu Joystick w Gdyni. Kupiłem sobie na P S trzy Formułę jeden. Jak się ta gra prezentuje, to możecie sobie, moi drodzy, zobaczyć. Jest po prostu książeczka i gra. Oczywiście stan płyty jest idealny, że tak powiem. Nie ma porysowań, jest w porządku. Także tak się ta, tak się iż ta płyta prezentuje, moi drodzy. Proszę bardzo, możecie sobie zobaczyć. Oczywiście pudełko jest w nienaruszonym stanie. Yy, moi drodzy, tak się ta yy, gierka prezentuje, moi drodzy. Będziemy ją ogrywać na moim kanale na YouTubie, na Przemyślenia Vlog. Tu mam kolejną e, gierkę. To gra się nazywa Colin e, McRae e, Dirt dwa. Tak się ta gra prezentuje, możecie sobie zobaczyć. Oczywiście e, zobaczmy, czy jest książeczka. Książeczka jest, płyta jest, a jak ta płyta się prezentuje, to też możemy zobaczyć. O Jezu, serio? Mm. Tak się ta płytka prezentuje, moi drodzy. Nic nie jest porysowane, nawet nie widać. O, nic nie jest porysowane, zniszczone. Proszę bardzo, możecie sobie luknąć, zobaczyć co i jak. No, także moi drodzy, chciałbym y, prosić Was o zostawienie łapki w górę, zostawienie komentarza i subskrypcji. Mam nadzieję, że Wam się e, dzisiejszy filmik spodobał. Zachęcam Was do odwiedzenia tego sklepu w Gdyni. Jeżeli jesteście z Trójmiasta i okolic, możecie wpadać i kupować gry na PlayStation jeden, PlayStation dwa, PlayStation trzy, cztery i pięć, Xboxa trzysta sześćdziesiąt, Xboxa One, Xboxa Series i wiele innych tam można kupić akcesoriów, koszulki, czapki, wszystko tam można kupić, z-, związane z grami oczywiście. Moi drodzy, chciałbym też również serdecznie podziękować za zaproszenie na e, dzień otwarty sklepu przez e, e, sprzedających tam właścicieli. Także dziękuję za zaproszenie, było mi bardzo miło e, przybyć do tego sklepu. Także pozdrawiam Was wszystkich serdecznie. Życzę Wam wszystkim, widzowie, miłego poranka, popołudnia i wieczoru. Do usłyszenia i do zobaczenia w następnym filmiku. Następny filmik będzie jutro po południu. Właśnie go zmontowałem. Będę domontowywał tam jeszcze jedne ujęcia i zobaczycie drugi filmik. A jaki to filmik, to Wam nie mogę powiedzieć, bo to tajemnica, moi drodzy. Także zostawcie łapkę w górę, łapkę w dół, komentarz, subskrypcję, wbijcie na Instagrama, link będzie podany w opisie filmu. Do zobaczenia, do usłyszenia, na razie, cześć.